Taką okazję. E, sterowanie dodatkowe może? Nie. Sterowanie specjalne. O, widełki w górę, widełki w dół. <laughs> Dobra, ale co ja mam zrobić? Czy ja mogę... Nie, wolę tak. Oj, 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 oj. Nie zacinaj się, Edward. Strasznie topornie chodzi ten wózek widłowy. I kamera sama mi wraca naprzód. Dobra. Widełki na dół. trzydzieści centymetrów nad ziemią. Tutaj raczej nie. Może to mam podnieść? Moment. Aha. Dobra, wycofajmy. Ciekawe, czy ten wózek da radę wjechać. O, dajesz, dajesz. O. <laughs> Nie ma mowy. Ja jadę tym wózeczkiem. Za bardzo mi się to podoba. Młot tam leży. Ale młot jest mi chyba niepotrzebny. Chyba że... Wysiądź, wysiądź, wysiądź. Dobra, najpierw przeszukam to miejsce na piechotę. Chociaż perspektywa nabijania zomba-, zombiaków na widły jest kusząca. Mm, dobra, tutaj się nie przedostaniemy. Jest ogień. Są drewniane rzeczy. Hmm. Co się stanie?
I tylko tyle? Hmm, tylko tyle. Rura to mnie, to mnie nie interesuje. Dobra, idziemy po nasz, po nasz wózeczek i spróbujemy coś wykombinować. Idę bokiem, bo piję. Mm, tak, wsiadamy i jedziemy. Zombiaczki. Mam dla was widełki. Tylko ten wózek mógłby szybciej jechać, naprawdę. Um, wysiądź z tego wózka, wysiądź. Czy... Nie, tym się nie możemy bawić. Mam pomysł. Wsiadaj. Włącz światła. Nie, zostaw te światła. Kierownica, tak. Z której strony ja cię mogę podnieść? Chyba z tej. Tylko nie potrafię się tam wbić. Cholera jasna. Świetnie. Wysiądź. Albo wsiądź. Jasny gwint, no nie potrafię się ustawić. Dasz radę teraz, Edward, wysiąść z powrotem? No. Dobra, i teraz sobie opuścimy tutaj. Mhm. No tak, nie mogło się bez was obejść. Gdzie biegniesz? Ja tam biegnę.
Tak, na szczęście mamy tutaj ogień, do którego nie za bardzo gra pozwala mi dojść. Spadaj, koleś. Ale na szczęście jest tutaj również ten młotek. Mam nadzieję, że się... Nie. No dobra. Tak chcesz się grobawić ze mną? Ła. Shit. O! Koleś. Gwarantuję ci, że zaraz dostaniesz w łeb. No, wreszcie. O, głupie zombiaki. Czy czym wy jesteście? Jak mnie sponiewierał dziad jeden. Pytanie, czy ja się już do końca uleczyłem, czy po prostu spray się skończył. <laughs> trzy procent. Dobra, chodźmy po nasz wózeczek. Edward, wsiadaj. Opuść widły. Albo i nie. Dobra, teraz przynajmniej będziemy mieli jak wjechać na górę. O, dajesz, Edward, dajesz. Taranować czy nie taranować? Taranować. <laughs> W sumie ja sobie wykorzystam te pakunki, czy co to jest. Nie, nawet... Zaraz, zaraz, zaraz przeczytam. O, przynajmniej mam pewność, że nikt mi tam nie wpadnie. Mm, a ty czego chcesz? Jak wszyscy się troszczą o naszego bohatera, no po prostu wspaniale. E, dobra.
Wychodzimy stąd. O nie. Ała. Dobra, wysiadaj stąd, wysiadaj, wysiadaj, póki jeszcze żyjesz. Gdzie jest ten kokon? Tutaj. Dobra, po nim. Teraz jeszcze tylko... Chciałbyś, chciałbyś koleś. Dobra, jeden z głowy. No. Spadaj. Dobra, teraz co? Drabinka zniszczona. Oho. Świetnie. Przykro mi, ale giniesz. Mam taką nadzieję. Tak. Ciebie już nie ma. Ciebie też. I amunicja się skończyła. Mm. Jak się tam dostać? Czy właśnie w taki sposób? Edwardzik, na dół te widełki. Do góry. Dobra. Musimy sobie sami zrobić tam schodki na górę. Pierwszą skrzynię umieścimy tutaj. No, Edward, dajesz, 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 dajesz. Fajna zabawa. Tylko gdyby te ładunki się tak nie chwiały, był, byłbym szczęśliwy. Nie, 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 nie. Dobra, musimy jeszcze jeden sobie tam położyć. Gdzie jesteś? Dobra, weźmiemy ciebie, powiedzmy. Mhm.
Dobra, ustawmy się. Dobra, i zobaczymy, czy to coś dało. Hmm. Chyba że jeszcze musimy sobie zrobić podeścik z wideł. To w sumie nie byłoby takie głupie, prawda? A nie wiem, jakim cudem miałbym się tutaj dostać teraz. Albo już wiem. O. Bagi, bagi, bagi. Dobra, zrobimy inaczej. Mhm. Podjedziemy jeszcze odrobinę bliżej. Wysiądź. Zobaczymy, czy to, czy to coś da. Język mi się plącze, nie wiedzieć dlaczego. Świetnie. Edward, wierzę w ciebie. I jak rozumiem, musimy tutaj pociągnąć. I... No chłopie, mógłbyś zeskoczyć już, no. Dobra. Bierzemy wózeczek. I oczywiście zapomniałem kontrolować czas. Gdzie teraz? Hmm. Gdzie teraz? W sumie nie mam pojęcia, gdzie teraz możemy iść. Dobra. Ja w tym momencie zakończę ten odcinek, jeszcze zapiszę grę. A w sumie powinna mi się zapisać właśnie w tym miejscu. Mhm. Świetnie. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.